Oh yeah, aha. Kurczę, tu już nie ma tak łatwo. O kurwa. Tak, to nie wiedziałem, że się da. Jak odłożyć teraz ten rower, kurwa? Nie pierdol! O kurwa! Zajebiste! Kurwa, pozamykane. Czemu tu nie ma... A da się sprawdzić, ile jest policjantów? Ty, no rowery mi się podobają. Chodź. Może się... O kurwa, ty, a jakby tak wziąć rower... Nie, nie przejdą. Teraz to jest drugi. Nie pierdol. To musi działać. Dobra, z jednym wejściem sobie poradzę. No i kurwa. Przejąłem komendę. Luzik jest. Kwestia tego, czy to działa. Przekonam się.
Ja zostaję blogerem od dzisiaj. Chociaż nie, to usuniemy. A nie, dostał lajka. Będę w całej topce, kurwa, zdjęć. Tak, tak zrobimy. Będę najlepszym, kurwa, fotografem. Mogę coś tu ten... O. O. O kurwa, ty, można tak dodrzewać tasery. Zajebiście. Podoba mi się ta aplikacja. Ten Twitter, kurwa, spoko jest. Pięknie. Kurwa, słyszysz mnie? Babsztylu, kurwa, jebany ty. Ci kurwa. O. Ty, tu szyba jest, kurwa, ale niewidzialna. Co mogę tu jeszcze, kurwa, zrobić? Muszę się tam dostać, kurwa, jakoś. No i właśnie, kurwa, znalazłem sposób. Kontrolujmy życie. Na spokojnie. O. Wow, kurwa, nie sądziłem, że to się uda. Dobra, <laughs> wypierdalam z powrotem. Nie chciałem tego zrobić. Ale w sumie, kurwa, przecież... A chuj.
Oh yeah! Haha! Nie ma bana! Woo! Oj, oj, oj.
Dzień dobry.
Dzień dobry. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry.
Chciałem zgłosić kradzież.
Dzień dobry. O, w porządku, momencik.
Okej.
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Siema.
Proszę bardzo wypełnić tutaj wszystkie dane z formularza, usiąść sobie obok, tutaj ma pan miejsce, długopis również tutaj od razu daję i po prostu wręczyć już wypełnioną formę.
Mhm. Dobra.
Co tam?
W porządku.
Witam, witam.
Witam bardzo serdecznie. Pani czegoś potrzebuje? Pan?
No ja tak przyszedłem sobie zobaczyć, co tam słychać.
Słucham pana. Cel, zgłoszenie, nożyczki, coś.
Ty będziesz siedział tutaj?
Nie.
Ładny ten, kurna, berecik.
Co ty robisz?
Dziękuję bardzo. Momencik.
A nie wiem.
Dobra, ja idę tam na razie. Mamy problem.
Ej, pytanie mam.
A w ogóle pan tu pracuje?
Tak.
A jako
Pielęgniarz ogólnie sekretariat obecnie. Tak naprawdę pełnię tą funkcję obecnie przez Majka.
sekretariat, aha.
Pracował tutaj wcześniej, ale niestety stało mu się coś. Kwestie zdrowotne tak naprawdę rodzina.
Aha. Rozumiem.
A pan tutaj nie pracuje, rozumiem.
No jak widać, no nie, no dopiero co do miasta przyleciałem.
No właśnie, no to prosta kwestia. Potrzebuje pan jakiejś pomocy, coś się stało?
No nie, no tak, wie pan, chodzę, zwiedzam miasto, co i jak. No.
Wie pan co, no przede wszystkim to polecam korzystanie z Twittera. Może pan tam zerknąć czasami taką majestatyczną postać, jaką jestem ja i zostawić ładne serduszko pod postem.
Ja bym chciał zapytać, za wolno ma teraz, normalnie tam nie ma? A.
Ja wtedy będę wdzięczny.
Okej, okej. Dobra, to chwila.
Jeżeli pan czegoś potrzebuje, to ja mogę, służę pomocą tak naprawdę obecnie.
A, dobra.
Chwila, założę sobie
Inaczej, na sam start. Jest pan kolarzem?
kolarzem.
Tak.
No nie mam jeszcze
Dobra.
No to proszę bardzo, proszę sobie wziąć ten, bo akurat one są wszystkie moje.
roweru, szczerze mówiąc.
Wietrzyłem, ale tak bardzo się drzwi uchylały, że musiałem je czymś przymknąć. Proszę sobie wybrać tak naprawdę, żaden problem.
Okej. Okej. Chwila, bo zakładam Twittera.
W porządku, nie ma problemu.
Dobra, dałem lajka.
W porządku. I niech na przyszłość pan nie parkuje w środku tymi rowerami.
Kto?
A zresztą.
Dobra, to ten, dzięki za rowery i miłego dnia, miłej pracy.
Nie ma problemu. Najlepiej ten żółty z przodu, bo najbardziej nabite opony ma.
Jasne. Nie, spoko. A ten z przodu, dobra, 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 dzięki.
Ten z przodu, tak. Najbardziej nabite ma. Reszta to jakieś flaki żaby przejeżdżałem nimi, chuj wie co jadły. Miłego dnia życzę.
Na razie.
No może jakaś kawka, kurwa, coś. No, biuro, kurwa, piękne. Ja pierdolę. O, kawusia leży. Wezmę taką. O kurwa. Dwie nawet. O nie, przyklej. Jak się odkleja, czat? Jak się odkleja? Wy wiecie, jak się odkleja, jaką komendą. Przepraszam bardzo, ten niewyjściowy strój chwilowy. W czym mogę panu pomóc? Dzień dobry. Halo, potrzebuje pan czegoś? Proszę podejść do okienka. No ja tu już pracuję, mi się podoba.
Dobry.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Potrzebuję jakiegoś funkcjonariusza, chciałbym zgłosić kradzież.
O, no to już do kradzieży momencik. Proszę tutaj wszystko wypełnić, obok ma pan długopis. Niech pan się zgłosi z wypełnionym formularzem po prostu. Jak dobrze rozumiem, chodzi o pojazd.
Jak najbardziej chodzi o pojazd.
No to proszę wszystko wypełnić. Tak naprawdę statystycznie potrzebujemy tylko numerów rejestracyjnych, pana seryjny dowód oraz jeżeli pan ma nagrania, to może pan podpiąć.
Dobra, mogę podać po prostu cztery pierwsze litery?
Tak naprawdę każda pomoc będzie tutaj chwalebna.
Okej, dobra.
Jak pan już wypełni, proszę sobie tutaj usiąść na spokojnie na kolanie, albo panu podam po prostu brykiet, jak pan chce.
Nie, dobra, ja sobie usiądę, nie ma problemu.
W porządku.
Dzięki wielkie.
Ty mogę ściągnąć koszulę tutaj sobie położyć.
Dobra, jeszcze tu. Okej. Dobra. Mong W, srebrno-biała Asea. Okej. Dobra, tutaj wszystko gotowe.
Super, bardzo dziękuję. Ogólnie za każde zgłoszenie opłata początkowa, która jest wnoszona, to jest $50. Za każdą taką funkcję, tak.
50 dolarów.
Może pan wręcać fizycznie, albo możemy tak naprawdę zrobić papierologię również i wypełniać to na zasadzie formularza bankowego, ale wtedy pan musi podać również numer konta.
Dobra. Mhm. No ja za chwilę przyjdę i po prostu panu dam te 50 dolarów.
Może pan sobie. A no to dobra, to żaden problem. No to w takim razie czekamy z papierologią i zostanie ona zaakceptowana w ramach również opłaty początkowej. Póki co niech pan zostawi po prostu, albo niech pan pójdzie obecnie. Bankomat jest tuż za rogiem.
Proszę bardzo, tutaj ma pan całą papierologię. W skrócie może opowiem, co się stało. Że tak powiem, pracuję na Uberze. Zostałem, że tak powiem, <clears throat> wysłany w pewne miejsce. Mianowicie był to parking niedaleko strzelnicy. No i na tym parkingu stała jedna osoba, która, że tak powiem, była przynętą. Słucha mnie pan?
Tak, tak, tak.
Okej, no to była jedna osoba, stała jako przynęta.
Nie ma dół?
Ja podjechałem, zapytałem się, że tak powiem, czy to ona wzywała tutaj transport. I w tym momencie, gdy weszła do auta, że tak powiem, wyciągnęła nóż, przyłożyła mi do gardła. Miała szarą bluzę, była zamaskowana, czarną kominiarkę miała na sobie. No i był też drugi jakiś pan, ubrany w czerwoną koszulę, prawdopodobnie nie dżinsy, był średniego wzrostu i miał też zamaskowany był.
Tak. Wie pan co? Inaczej. Powiem panu tak. Wszystkie kwestie, które pan mówi, mogą być przydatne, ale dla funkcjonariusza, który będzie pełnić tak naprawdę to śledztwo.
Mhm.
Obecnie ja przyjmuję po prostu papierologię, przydzielam do tego wszystkiego funkcjonariusza oraz w tym momencie będzie pan również mieć kontakt do danej osoby, która będzie pełnić tą funkcję. Ja tak naprawdę z tymi informacjami nic nie mogę zrobić, ponieważ tylko kieruję tutaj papierologią tego wszystkiego.
Okej. Dobra, czyli nie wiem, mam podać jakiś numer czy coś?
Jedyne, czego potrzebuję, to mogę... Tak naprawdę udzielił już pan tam wszystkich informacji. Tam była tabelka włącznie z numerem telefonu.
No tak.
No to wszystko chyba jest wykonane.
Było.
A jeżeli nie, to pan może dopełnić tutaj jakąś
Dobra.
Chodź tu, amatorze.
inną formę kontaktu. To już żaden kłopot.
Dobra, nie, to tam wszystko było ujęte tak naprawdę.
Dobra, to w takim razie póki co sprawa jest odroczona, oczekujemy tak naprawdę opłaty wstępnej i w sumie to jest to wszystko.
Amatorze, no nie wiem. W garażu masz swoim prywatnym. Tu.
Dobra, to ile tam było?
$50.
Dobra, to ja za chwilę będę.
Nie ma problemu.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, spokojnie.
Czemu? Tak inaczej wyglądasz.
Czemu inaczej?
Tak inaczej.
Lagi trochę są.
Ty też.
Ja zawsze tak.
Jak to -1?
No bo ja wiem.
No i patrz, jak już się przebijam, widzicie to? Już tu kurwa wchodzę. Dlaczego nie ma do? Nie wiem, jakie są komendy narracyjne. <laughs> Chyba me tylko się obsługuje. Try jest, med. To wszystko chyba na me jest po prostu. Ty, a działa del object? Nie, dobra. O kurwa, ale chodzę. Ej, tam coś się rozpierdala. Kurwa, fajnie to jest zrobione.
Starasz to zrobić sama we własnym zakresie.
Dobrze.
Schowaj to garażu i zachowałeś.
Nikogo nie ma na komendzie, ja muszę kurwa tu pracować. Reszta wyjebane ma. Ogólnie w tą pracę. Jak tam życie? O pierdolę sobie wodę.
Śmiało.
Czekaj, czekaj, muszę.
Dobra.
Włączę GPS-a, nie?
A, dobra.
Nie ma do, bo wszystko ma być odgrywane głosowo? O! Czyli me też nie trzeba używać. Da się rzeczy stakować w EQ? No co ja mam do stakowania? Sałatę? No to jest sałata i sałata rzymska, to wiesz. A no da się.
Pomidorka, tu mam ziemniaczki. Dobra, potrzebuję rekwizytu do swojej pracy.
Ej, co jest?
Dzień dobry.
No rowery rozdaję.
Jak tu wlazłeś?
Witam, czy mogę służyć panom?
Jak ty tu wszedłeś?
Aha, wiesz jak.
A, już wiem jak.
No,
Jak?
Czekaj.
drzwi, zamek jest dead.
Dzień dobry, czy pan jest świętym Mikołajem?
Święty Mikołaj?
Dla pani córki mogę być, żaden problem. Zależy, jakie rózgi lubi.
Ej. Nie, tak to nie.
Ja pierdolę.
Zgarnij go, Ryś.
Nie no, na pewno była grzeczna, więc czemu ma rózgę dostać tak naprawdę?
Byłaś grzeczna, kochanie?
Byłam bardzo grzeczna.
No to zajebiście, cukierki też mam, ale na stołówce ja tam się nie wychylam, bo ogólnie to dużo taserów tam
Kapela, weź go, weź go.
Wiem, zaraz.
jest, ja tam w ogóle nie podchodzę.
Psychopata jest, to psychopata jest,
A,
Ryś już poszedł.
kurwa.
otwarte.
Co?
Czy...
Co byś chciała, kochanie, dostać w prezencie od Mikołaja?
Co? <laughs> Co on powiedział?
Ja bym chciała
Aha.
O, otwarte?
dostać pluszaka, dużego misia.
No bo zamek jest zepsuty tam.
Wiesz co, tutaj pluszaków nie ma zbytnio, no.
Ty, to weź go zamknij, wiesz, tak, zamknij, żeby było widać,
A jakieś cukierki?
Nie, dobra.
że jest zamknięty.
No wiem.
A to zapraszam za mną do
Zaraz to.
Nie ma problemu, jasne.
wyjścia.
No, przepraszam, zmianę skończyłem, nie mam jak pomóc, tak? Ale ogólnie bardzo fajnie, wspaniała córka, ładne włosy, naprawdę, to jest ombre?
No dobrze.
Nie no, jeżeli naturalnie po mamie, to naprawdę, no piękno, piękno, tak naprawdę szczęście widoczne tutaj, na pierwszy rzut oka, wspaniała
Dziękuję.
Po cioci,
Witam.
kobieta.
po cioci.
Po cioci to pani nie matka.
Nie.
Nie, nie, nie.
Kurczę.
Halo?
Nie wiem, gdzie są moi rodzice.
A, no to ja też nie wiem, ja ogólnie z jajka jestem, nie wiem jak ty.
A nie chce pan tatusiem zostać może?
W sensie obecnie się widzimy przez okienko, więc może masz już z tym coś wspólnego wcześniej?
Chciałabyś Mikołaja za tatę?
No, bym dostawała prezenty.
No pewnie, że tak.
Ja nie będę wracać do rózgi już, bo widziałem zły odzew, więc powstrzymam się.
Dobra, panie, mogę zapłacić za tamtą kradzież, czy nie bardzo?
Tak, jasne, zapraszam tutaj, nie ma problemu, już dopełniamy.
Zapraszam tutaj za pana.
Już ostatnia papierologia dopełniona, pan już był wcześniej, tutaj
Proszę pana.
No nic, chyba nie ci, kochanie, z prezentu.
zostawiłem wszystkie.
To gdzie mam iść?
Kurwa, miałeś mnie nie zauważyć, to skradałem się
Którędy?
Proszę pana, albo zejdziemy
przecież.
$50.
normalnie, albo zakujemy.
Dobra.
Nie, no jasne, już wychodzę, nie ma problemu. Proszę zobaczyć, nawet leżą tutaj wszystkie papiery.
Zostawcie świętego Mikołaja.
On był grzeczny.
Co jest?
Dobrze, niech z panem dopełnimy wszystkie formalności, już wychodzę, bo niestety no dzisiaj przedwcześnie, tak zwany kwadrans 3 godziny przed, tak, pracą. Dzisiaj krócej, ale wiesz, no ogólnie faza REM snu też musi być wybijana jakoś.
Ej, kapela! Dalej otwarte!
Ale to jest niemożliwe, ja te drzwi zamknąłem. Kurwa, dobra, trzeba to ogarnąć.
No przecież...
Wiem, to trzeba ogarnąć.
Mam mu płacić, panie
Ty,
A
funkcjonariuszu, czy nie?
słuchaj.
Bo już
czy nie chce pan, to
Nie.
kurwa za
Nie,
pan nie musi płacić.
bardzo nie rozumiem.
Wyskakuj,
Kurwa,
on tu nie
wiem.
ale tu krzyczą.
pracuje.
Ogólnie
No to bardzo dobrze.
Czekaj, chodź na bok.
ten pan będzie pełnić właśnie to śledztwo, o którym przed chwilą
Chodź na bok.
To ja
wspominałem, on jest
Tak,
chciałbym zgłosić
przydzielonym.
zapraszam.
kradzież, no.
A to nie ma problemu, ja wszystko przekażę później.
Przy okazji jakoś rozmawiamy.
Zapraszam pan do
Dobra!
Widzisz mi
Ale
Oczywiście.
słońce?
Dobra, to ja poczekam.
super
No.
Nie śpieszy mi się.
rower. Ja chcę taki rower.
No to już jest twój. Możesz sobie go wziąć.
Pan wie pan ogólnie, że pan nie powinien wchodzić na komendę?
Jasne, ja tu nie wchodziłem.
Akurat kradzież będzie na mnie, chodź.
To jest najgorsze w tym wszystkim.
O, widzisz?
Jebany zamek.
Masz rower.
Ucieka, no.
Ale przepraszam, czy pan uważa, że ja wszedłem tą stroną?
A tam fajniejszy stoi, czekajcie, tu gdzieś tylko tym.
Nie wiem, obstawiam, bo te tutaj drzwi.
A to nie, właśnie ja obstawiłem już te drzwi rowerem, szanowny panie.
Dobra, panie, ja bym chciał zgłosić kradzież auta.
To jest bardziej skomplikowana sprawa. Po prostu chciałem się
Dobrze,
A, nie.
zatrudnić bez zatrudnienia.
zapraszam przepraszam.
Ale było bardzo hobbystycznie. Ja miłego dnia panu życzę.
Dowód osobisty mi poproszę.
A, do widzenia.
Do widzenia.
Jasna sprawa.
No i teraz?
Zabiorę co moje.
Proszę bardzo, tutaj jest mój dowód.
<laughs> O nie!
Miłego dnia.
9, 0, 6, 0. Ło, jaki święty Mikołaj jest silny.
Proszę bardzo, to dla ciebie. Prezent chciałeś.
Dziękuję.
Wydaje mi się, że takie coś jest lepsze od rózgi po części.
Jest pan super.
Nie ma problemu, też jesteś wspaniała. Mogłabyś być w przyszłości moją żoną.
Dziękuję. Okej.
Albo bym cię wsadził do beczki.
Za 10 lat się pan zgłosi, albo 15.
Już
Słucham?
zanim ona dorośnie, to ciebie już na tym świecie nie będzie.
A skąd ty wiesz, ty koszuli nie potrafisz dopiąć? Co ty pierdolisz do mnie, Batmanie?
A kurwa, prezentuję swoją umieśnioną
Napisałam ci, kochanie, SMS-a.
Dobra.
klatkę piersiową, a ty co, kurwa? Jakieś siwe włosy pewnie na klacie.
Jakie siwe. Don't worry, be happy, widzisz to?
A jednak czarne. Specjalnie na plecach zrobiłem, bo nie możesz sprawdzić.
Nic się tobie, Mikołaju, nie stało.
Po części się stało, padłem na krocze, chcesz pomasować?